Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek, a no właśnie z tego względu, że zamierzam zabrać się za budowę wewnętrznej takiej oranżerii czy pomieszczenia tropikalnego do uprawy roślin ekstremalnie tropikalnych. Całe przedsięwzięcie będzie w budynku, w którym prowadzę działalność. I tutaj mam takie pięterko, mamy właśnie pod spodem schody, te schody sobie biegną tutaj, zakręcają i do góry cyk, cyk, cyk i nad schodami zostaje taki mały kawałek przestrzeni. I właśnie to chcę wykorzystać i zrobić tutaj taką wewnętrzną oranżerię. I właśnie to samo możecie zrobić też u siebie w domu, niekoniecznie mając takie schody, chociaż w wielu domach to się powtarza, ale można to zrobić nawet w zwykłym pokoju teoretycznie. Także zastanówcie się, jest to po prostu możliwe. Tylko trzeba dysponować kawałkiem miejsca. Bałaganik już jest, bo zacząłem tutaj pracę, więc wyrwałem już część balustrady, odciąłem. Tu już jest odcięta balustrada. Tamtej części, jak już widać, brakuje, nie ma. I tutaj zamiast tej balustrady będzie pionowa ścianka. Ta ścianka będzie zamontowana tutaj i pójdzie sobie aż do góry do sufitu. Jest tu trochę wysoko. I to zrobię właśnie z płyty O S B. Natomiast wejście i ściankę taką frontową, trochę pod skosem, czyli tutaj zrobię najprawdopodobniej z poliwęglanu. To się okaże już w trakcie roboty i powstanie mi takie pomieszczenie o powierzchni około dwóch metrów kwadratowych mniej więcej. Ale to wystarczy, żeby ustawić trochę takich tac, w których można będzie przechowywać rośliny ekstremalnie tropikalne. Właśnie w tym małym pomieszczeniu, które tu powstanie, chcę zrobić przechowalnię roślin takich ultratropikalnych i z drugiej strony przyda mi się też w przyszłości, bo zamierzam kiedyś takimi roślinkami trochę pohandlować, więc w firmie, w pracy tutaj przyda mi się takie pomieszczenie, żeby móc takie rośliny przechowywać bez strachu, że coś się tutaj stanie, przeziębi i tak dalej, i tak dalej. Góra, czyli całe te miejsce, gdzie to konstruuję, jest to góra budynku, w którym prowadzimy właśnie działalność. I jest to też nasz magazyn i dlatego właśnie tutaj panują dość niskie temperatury. Stąd będę musiał też docieplić prawdopodobnie płytą korkową te wnętrze tutaj powyklejać, żeby to jakoś wyglądało, zdjąć tą starą tapetę i powyklejam to tak po prostu, żeby było niskim kosztem i małym nakładem pracy, a z drugiej strony, żeby wewnątrz mogła panować duża wilgotność, żeby można było zraszać rośliny bez obawy, że mury coś wciągną i że gdzieś z drugiej strony pojawi się grzyb, także będzie to troszkę wilgocioszczelne. Muszę też tu zorganizować ogrzewanie, bo te kaloryferki nie zawsze pracują, właściwie rzadko pracują, dogrzewamy tu tylko jak jest bardzo zimno i to tylko do temperatury pięciu stopni ta góra jest dogrzewana, więc tak aby tu woda nie zamarzła i tak dalej. Skoro tu nikt nie mieszka, jest magazyn, to na razie niskie temperatury zimą tu panują. Więc ja się zabieram za pracę, a wy obserwujcie moje postępy i co mi się w tym zakresie udaje tutaj zrobić.
No i trochę później tak to wygląda. Jest to już zabudowane, a było co robić, szczególnie przez to, że ściany były bardzo krzywe i trzeba było wszystko dopasowywać, docinać, obcinać płyty w banan, żeby pasowały do ściany. Jest to taki właśnie boks. Tu mam nad schodami płytę O S B. Kiedyś to może zostanie tam jeszcze jakoś z zewnątrz wykończone, ale ja tu nie muszę się jakoś bardzo starać, bo jest to wszystko pomieszczenie gospodarcze, w którym są przechowywane różne towary, więc nikt tu za bardzo nie chodzi. Nie musi to jakoś super ładnie wyglądać. Jak robicie sobie coś takiego w domu, to możecie więcej czasu poświęcić i zrobić to jakoś ładniej. Także w ten sposób to jest. Przejście ma trochę światła, bo jest tu poliwęglan. No i zajrzymy do środka, bo tutaj jeszcze prace trwają. Drzwi właśnie takie całościowe z poliwęglanu. Właśnie zrywam tapety. Także teraz namaczanie, zrywanie tapet. Ściankę trzeba jeszcze zagruntować, bo trochę się sypie. No i będzie na ściankę wylepiony steropian, taki dwa lub trzy centymetry. Z tego względu, że większość ściany jest dostępna z zewnątrz, czyli przemraża. Tu jest z tyłu balkon, więc to wszystko by przemrażało, a taki steropian zrobi termos. To samo właśnie dotyczy sufit. Tutaj tą ściankę albo zostawię tak jak jest, albo wylepię korkiem, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No i jeszcze na podłogę pójdzie wykładzina taka P C V, pozawijana na brzegach, także gdyby coś się wylało, to się nic nie stanie, bo podłoga drewniana, także będzie to zabezpieczone. Wymiary, bo to pewnie może Was interesować, metr siedemdziesiąt na metr siedemdziesiąt, ale tutaj ta ścianka jest po skosie, więc tutaj jest tylko nieco ponad metr. I tak to mniej więcej wygląda. Troszkę roślin się zmieści. Na pewno będę musiał zorganizować doświetlanie, ponieważ jest to strona no, praktycznie zachodnia i operacja słońca wygląda w ten sposób. Teraz mamy październik, jest godzina może czternasta trzydzieści. Słoneczko będzie zachodziło gdzieś tam, więc tylko w momencie, o tutaj jest w tej chwili o czternastej trzydzieści, została jeszcze taka droga. Za chwilę zajrzy tu w całe pomieszczenie, bo już tutaj ładnie świeci. I trochę będzie doświetlało. Najgorzej właśnie w ten najkrótszy dzień w roku, tuż, tuż przed Nowym Rokiem, słońce będzie zachodziło gdzieś tu, więc na środek za bardzo nie zajrzy, ale i tak jest tu jasno widno, coś się też doświetli i nie będzie tak źle. Za to w sezonie właśnie letnim słońce zachodzi gdzieś tam daleko, więc nawet i ta ścianka będzie doświetlona. No tak to mniej więcej sobie wykombinowałem. Jeżeli macie jakieś miejsce w domu, możecie zrobić coś bardzo podobnego. Odgradza to mieszkanie od, od właśnie tej części i całą wilgoć. Ja tu teraz wszystko spryskałem, bo te tapety odmaczam i powiem Wam, że jest tu jak w saunie, jest tu pewnie ze sto procent wilgotności powietrza, a na zewnątrz zupełnie to nie przechodzi, bo jest to w miarę szczelne.
No i różnica w temperaturze od razu jest. Te słońce, które tutaj właśnie świeci, budynek na razie jest nieogrzewany, spowodowało, że mam tu w tej chwili jakieś dwadzieścia sześć siedem stopni. No jest tu naprawdę szklarniowo, a jak wychodzę na zewnątrz, to tam przed chwilą patrzyłem, jest tylko dziewiętnaście, więc różnica jest potworna. No ja nic więcej nie gadam, zabieram się za dalszą część pracy, bo muszę to wszystko oberwać, zagruntować i tak jak mówiłem, więc jeszcze trochę pracy mnie czeka. No ale wy to zobaczycie za chwilę. Trochę czasu mi to wszystko zajęło. Nie spodziewałem się, że aż tyle. Same wyklejanie styropianem to były trzy popołudnia i to całe od, od popołudnia do wieczora. Po prostu ten styropian trzeba było docinać tutaj do wszystkich tych załamań. Na dodatek to wszystko jest krzywe i to tak krzywe, że no może w kamerze tego nie widać, ale różnice potrafią być jeden dwa centymetry. Tak budynek kiedyś był wymurowany, no i musiałem się też do tego dostosować, budując w ogóle ten boks i doklejając styropian. Nawet na suficie styropian e, ciężko było przykleić, bo są po prostu takie guzy na suficie i, a wiadomo, płytka styropianowa jest równa. Także same problemy, ale udało się, w końcu się udało. Pozostało wprowadzić rośliny, ale to już zobaczycie w następnym odcinku, chociaż na parapecie kilka jest. Jeżeli chodzi o miejsce, mam tutaj około trzy metry kwadratowe, tak mi się przynajmniej wydaje, no chyba będzie trzy metry kwadratowe, ale tak troszeczkę po skosie, jak widać. No i na tej ściance, ze względu na to, że tu pada najwięcej światła, będzie stała półka z drobnymi roślinami. Drobne rośliny również będą mogły być na parapecie, na razie to jest tylko taka tymczasówka. No a w pozostałej części będzie mogło stać coś troszkę większego w donicach. Z pewnością jakieś doświetlanie indywidualne roślinom też zrobię. Zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Zobaczycie to też w następnych odcinkach. Także ja polecam konstrukcję właśnie takiego pomieszczenia w domu, jeżeli macie tylko jakiś kawałek i dzięki temu będziecie mogli uprawiać naprawdę tropikalne rośliny bez szkody dla pomieszczeń, bez nawilżania pomieszczeń, no bo w takim boksie będzie można utrzymywać naprawdę dużą wilgotność i temperaturę niskim kosztem. Także w tym odcinku byłoby to tyle. Zachęcam Was właśnie do budowy czegoś takiego dla siebie. Możecie nawet w bloku, w mieszkaniu takie coś zrobić. Wystarczy dysponować tylko kawałkiem miejsca. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić jakichś fantów, szczególnie łapeczka i komentarz. I oczywiście zapraszam do następnych odcinków. Cześć i na razie, hej!